Hilda i Hans na Ślōnsku se miyszkajōm. Niy poradzã zrozumieć, co ôni se tam beblajōm.
Siemanko, Hans, siemanko, ksiōndz Maciej.
Hello, halo, hello, halo.
Patrzcie, co my mamy, chcymy sie pochwalić wam czymś. Nasz nowy nabytek, nasz nowy kolega, który się nazywa Jimmy i to jest wróbel.
Ty, skōndś ty to wyczasła, Hilda, ty?
A, mam takie kontakty.
Coś ty powiedziała? Wróbel to je?
No przecież to jest wróbel. Pan Jezus dzisiaj mówi w Ewangelii o wróblach i postanowiłam sobie skołować wróbla.
Już chyba źle widzã, ty, ale to je różowe. Takie pomarańczowe.
No bo to jest malowany wróbel, bo takich wróbli nie wolno łapać i żeby nikt się nie kapnął, że to jest wróbel, to go pomalowaliśmy z księdzem Dawidem.
Fajnie robicie, ty. A to mu zlezie i co bydzie po tym?
To go zaś pomalujemy na inny kolor.
O, ty mie tu robisz, ty. To chyba niy wróbel.
Musisz mi wierzyć, że to jest wróbel.
Dobra,
niech ci bydzie. To jest taki wróbel, bo Pan Jezus dzisiaj mówi o tym, że w ogóle się troszczy o ludzi i my postanowiliśmy kupić takiego wróbla, żeby się o niego troszczyć.
No to jak to sie troszczysz ô tego wróbla?
No na przykład, widzisz, już my go trochę oswoiliśmy, że sobie teraz siedzi na palcu. Dajemy mu na przykład jedzonko, to mamy taką troskę o wróbla i jeszcze chcemy mieć taką troskę, żeby mu powiedzieć: „Ej, wróbel, ty leć tam” i on wtedy poleci, ale jeszcze się nie chce słuchać.
To taki na sterowanie wróbel, ja?
No chcielibyśmy takiego, ale na razie się nie chce tak słuchać.
Aha, a to może sie nauczyć. Leć tam, wróbel, hej, o.
I się tak zastanawiamy, czy z Panem Bogiem jest tak samo, bo On się też o nas troszczy, daje nam różne rzeczy, ale czy też może powiedzieć: „Ej, Hans, idź teraz do sklepu”.
Zależy po co. Ale Pan Bóg sie ô nŏs troszczy na pewno, to wiymy.
No a może ci coś kazać tak zrobić, że i tak się powie: „Ej, Hans, ty to tam masz zrobić to albo tamto i ty to robisz”?
Chyba że mi powie, że mōm iść po maszkety, ale to pōdã. Ale tak to raczyj niy, bo jŏ tam wolã se poleżeć w pryku.
Czyli Pan Bóg się troszczy, ale tak naprawdę niczego nie może rozkazywać.
No niy, bo mōmy take wolnŏ wola, take, że możymy wybierać.
To jest piękny taki dar od Pana Boga.
No ja.
A jak myślisz, czy w takim razie my możemy tak sterować tym małym Jimmickiem?
No, Jimiczkiym możymy go nauczyć, dōmy mu futer, to poleci, ale tak to niy możymy mu pedzieć, że mŏ tam lecieć. Ôn tyż mŏ wolnõ wola, tyż może se tam siednōńć, tu na palcu siednōńć, na stole, kaj chce.
Ty, a jŏ sie martwiã, bo patrz, coś mu sie stało w brzusek.
No właśnie, ty że sie nim ôpiekujesz, a mŏ wyszkubane, ty.
gŏdŏsz, Stracił piórka. No, jŏ tyż sie boję, że mi sie tyż potracōm moje piórka teroz.
Zależy, fto cie szkubie, ale to już zostawmy tyn tymat.
<laughs> Powiedziałbym, ale sie wstydzę.
No i co z tym ptŏkiym?
I teroz, czekaj, czekaj.
No i może se polecieć, kaj chce.
I ôn ma wyskubane te piórka. I może dlatego, że ôn sobie te piórka postanowił policzyć.
A, no ja, bo w tyj Ewangelii tyż, że Pan Bōg liczy wszystko. To może chcioł se tyż policzyć.
Niy wszystko, tylko Pan Bōg liczy włosy, tam je napisane. I ty, Hans, myślisz, czy to je w ôgōle możliwe, żeby policzyć włosy?
jak Zależy u kogo, bo u ksiyndza Maćka chyba już bardzij idzie policzyć włosy.
Myślę, że tak, że trwałoby mi to tak z pōł godziny, ale bym policzył te wszystkie włosy.
No, może.
Ale tak u ksiyndza Dawida mogłoby być ciynżko.
No, tyż prŏwda.
A u Pana Boga wszystko je możliwe.
No ja, bo ôn sie ô nŏs troszczy i to je wyrażōne tym, że nawet do najdrobniyjszego szczegółu nŏs znŏ.
Ôn może policzyć wszystkie włosy wszystkich ludzi na całym świecie. I my takich nawet liczb niy znamy, jakie Pan Bōg może policzyć te liczby.
No ja, ale sie ô nŏs troszczy, no że my tyż musimy codziynnie dobrze wybierać, bo jak pōdymy w jakoś złõ strōna, tak jakby tyn ptŏk furgnōł teroz kajś za ôkno, no to tyż może wylecieć.
Leć. Leci. Leć.
Leci?
Jimicku, leć.
Niy chce.
Ej, ôn mie niy słucha.
No widzisz, bo mŏ swoja gowa.
Jŏ mu powiym to na ucho, to może to zadziała.
Dobra, ôbejrz.
Jimicku, Jimicku, niy rōb tego, bo cie wszyscy ôbserwujōm i cały świat na ciebie patrzy. Proszę cie, posłuchaj mie. Leć. No leć!
Dej mu jaki futer.
Ej, tam twoja mama i tata czekajōm. Leć.
Niy chce.
Dobrze. Jak przestajōm nam ôbserwować nas w telewizji, to my sobie inaczyj porozmawiamy. 3 dni postu.
Chyba jutro bydzie już dopiyro bez pierza. Ale jakby se polecioł za ôkno, może polecieć Hilda.
<gasps> Ale jŏ mōm jeszcze jedyn pōmysł na niego.
No, co mu zrobisz?
Pogrozę mu. Patrz teroz.
Dzimicku, jak mie teroz niy posłuchasz, to cie sprzedam do KFC.
Ije, Hilda.
Leć!
Jako tyś je bezwzględnŏ.
Ôn nic niy słucha. Ôn je tak uparty, Hans, jak ty.
Dobrze, że niy ma sieci z żabami.
Ja myślałem, że tylko żaby sōm take nieposłuszne, a tu wychodzi na to, że malowane wrōble tyż.
No widzisz, Hilda, jak jŏ cie słuchōm zawsze, patrz.
Ej, Hans, a ty sie ô kogoś w ôgōle troszczysz?
No ja.
Bo Pan Bōg troszczy sie ô nas, ja troszczę sie ô Dzimicka, a ty ô kogo sie troszczysz?
Jak patrza w lustro, to sie troszcza tyż ô siebie na przykład tyż.
A ôna jeszcze niy pynkło?
<laughs> Ale sie troszcza, ô ksiyndza Maćka sie troszcza, ô tutej wszyskich, ô farŏrza sie troszcza, ja, ô ksiyndza Dawida sie troszcza,
No, to je prawda, to je prawda.
No, ja tyż, no, wszystkich, ja.
Hans, ja Zawsze lubię, jak ty mie tak halosz.
Ja, ja. I Pan Bōg tyż sie nŏs kochŏ, tyż sie troszczy. A jak coś sie kajś zabłōndzymy, to nawet zawsze sie troszczy. Mimo tego, że czasami sie ôdwracōmy plecami do Pana Boga.
My wam bardzo dziękujemy, Hilda i Hans, za to, że wy się o nas troszczycie. A my się staramy troszczyć o was.
Tak jest. I cieszymy się, że jesteście.
No, ksiądz Dawid sie tyż ô mie troszczy, bo czasami jak nakarmi te wrōble, to czasami mi da tyż troszeczkę tych ôd nich futru. I ja sobie wtedy tak dziubię razem z nimi. Tik, tik, tik.
O, widzisz, Hilda, przyznałaś sie, że tyż podjadŏsz, a mi tyn tort wypōminŏsz ino.
Ale mam dzisiej takie zadanie dla dzieci tyż na koniec.
Ja, jakie?
Żeby ôni nam udokumentowali to, czyli zrobili zdjęcie, zrobili obrazek albo nagrali filmik, jak ôni sie ô kogoś troszczōm.
Je, to bydzie ciekawe.
Albo ô rodzyństwo, albo ô dziadkōw, albo ô jakeś zwierzōntko.
ja, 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 tyż fajnie. Ô zwierzōntka tyż fajnie, patrzcie.
Ô, widzisz? To kōńczymy tyn ôdcinek,
ja, bo to sie robi niebezpiecznie.
Nasz Dzimik już tyż ma dość tego wszystkigo. No. Słuchasz sie? Kōńczymy.
Ja.
Ôn już niy wiy, sam niy wiy. Ale to my za to wiymy. Trzimajcie sie, moi drodzy.
Cześć, pa.
Pa.
Pa, pa.
Ej, Hans.
Co?
Bo je taka sprawa.
Ja?
Bo mie sie ludzie ô rōżne rzeczy pytajōm.
No i co?
I wpadłam na pomysł, że możemy zrobić takie Q&A Hilda i Hans.
no, Co możymy zrobić?
Q&A Hilda i Hans.
Q&A Hilda i Hans?
No.
Ciekawe to je. A co to, na czym to polegŏ?
Niy słyszałeś nigdy ô Q&A?
Niy wiym.
To je takie nagrywanie filmika, gdzie ludzie Zadajōm rōżne pytania i wtedy na te pytania sie ôdpowiada. I ludzie nam bydōm zadawać pytania, a my bydziymy ôdpowiadać.
Je, a wszyjske pytania rōżne, ô wszysko?
No, wszysko. Ô co ich interesuje, to bydziymy im ôdpowiadać.
Je, a możymy na wszysko pedzieć?
No to niy wiym. Zależy, ô co bydōm pytać.
No ja. No a ciekawe to bydzie. Myślã, że to bydzie dobry pōmysł.
Zgadzasz sie na to? Bo to może być takie trudne.
Nojwyżyj sie maseczkōm zasłōniã, jak sie bydã czerwiynioł.
Dobrze. To zrobimy tak. Pod tym filmikiym można napisać kōmyntarze. I tam w tych kōmyntarzach proszę zadawać nam pytania. Co chcecie sie dowiedzieć ô Hildzie i Hansie, to tam można napisać, a w nastympnym ôdcinku my zrobimy Q&A, czyli ôdpowiymy na te pytania.
Jŏ je sōm ciekawy już, jakich dŏsz ôdpowiedzi, Hilda.
No, a jŏ może sie czegoś nowego dowiym ô tobie, Hans.
No, patrz, to by, może ja.
Dobrze.
Zobaczymy, ô co bydōm pytać.
To zachęcamy was do tego, żeby zadawać pytania. Trzimajcie sie, pa!
Fajne zadōńcie. Ty, Hilda, włosy mi wyłażōm.
To sōm te do policynia.
Ô kurde.